Michał Kordacki, Gulcz, gospodarstwo rolne, specjalizacja produkcja mleka, bydło mleczne i produkcja roślinna. Ilość sztuk bydła w gospodarstwie 140, w tym 70 sztuk krowy mleczne. Pozostałość to młode bydło, jałówki, cielaki. Produkcja roślinna 70 hektarów z dzierżawami, 40 hektarów użytki zielone, 30 hektarów zboża. W moim gospodarstwie na dzień dzisiejszy to już większość maszyn jest Masseya. Pierwszy zakup z tej marki była prasa i to mnie jakoś bardzo przekonało. No, bo prasa to naprawdę jest super maszyna. No to nie pracowałem tam na innych z tej górnej półki, ale prasa naprawdę to jest maszyna z bardzo wysokiej półki. Wyborem ciągnika <laughs> był duży dylemat, jak to zwykle bywa. Zdecydowałem się na zakup ciągnika Masseya Fergusona o mocy 110 koni. To jest moc, która w zupełności wystarczy w moim gospodarstwie. Ma przeznaczenie głównie do kosiarki, do ładowacza czołowego. Ciągnik jest bardzo zwrotny, a to jest jedna z cech, która jest bardzo potrzebna do tych prac. Kosiarka o szerokości 3,5 metra na centralnym zawieszeniu, dobrze kopiuje teren. Była dopasowywana pod ciągnik, pod tego Masseya, pod te 110 koni. Moje zdanie jest takie, że kosiarka po prostu podczas pracy lekko idzie, lżej. W porównaniu do kosiarki, która ma napęd przekazywany z jednego dysku na drugi kolejno.